Witamy Państwa w Parku Etnograficznym w Tokarni pod chałupą z Szydłowa. Jest to najstarszy dom w naszym muzeum, a w środku urządziliśmy wystawę pokazującą warsztat i mieszkanie żydowskiego krawca. Ponieważ na to, co jedliśmy w przeszłości i na to, co jemy teraz, ma wpływ niesamowicie wiele czynników, chcę tu powiedzieć o jednym, o sąsiedztwie. Właśnie z tego sąsiedztwa wynika nasza dzisiejsza potrawa, kugiel. Wywodzi się ona z kuchni żydowskiej. W ziemniaczanej masie zapiekały się szlachetne mięsa gęsina, baranina. Gdy potrawa zawędrowała pod polskie strzechy, w potrawie tej pojawiła się wieprzowina. Właśnie dzisiaj przygotujemy dla Państwa kugiel inspirowany kuglem z Czermna, z powiatu koneckiego. Zapraszamy do gotowania. W dzisiejszej etnokuchni przygotowujemy kugiel. Ma on swoją inspirację w potrawie przygotowywanej przez koło gospodyń wiejskich z Czermna, to ziemia konecka. Kugiel przed laty był potrawą typową dla kuchni żydowskiej. Do startych ziemniaków dodawano dużo jajek, stąd nazwa kugiel, kugel, kula, prawda? Jajka nadawały jej kształt. Do żydowskiego kugla dodawano baraninę, dodawano gęsinę. Była to potrawa luksusowa. Później przywędrowała ona do polskich kuchni. Baraninę i gęsinę wyparła łatwiej dostępna wieprzowina. Kugiel w Czermnie pieczono w piekarni. Potrzeba mu dużo czasu, żeby nabrał smaku i był gotowy do jedzenia. Kugle pieczono w nocy w piekarni i była to potrawa świąteczna. Była to potrawa świąteczna. Mieszkańcy Czermna przychodzili później po rezurekcji czy po pasterce do piekarni po swój kugiel i była to rozgrzewająca, sycąca potrawa na święta. Do naszej masy utartych ziemniaków dodamy pokrojony w słupki boczek, dodamy pokrojoną w kosteczkę cebulkę, koniecznie surowe jajka, odrobinę soli i pieprzu do smaku. A więc w ziemniakach ląduje boczek, ląduje cebulka, Ląduje cebulka i lądują jajka. Na tą ilość ziemniaków, którą tutaj mamy, około kilograma, wystarczą 2 jajka. Dodajmy pieprzu obficie. Dodajmy soli. Nie wiem, czy to prawda, ale podobno dobre gospodynie po zapachu rozpoznają, czy potrawa jest odpowiednio dosolona. I wymieszajmy całość. Naszą masę z ziemniaków utartych, boczku, cebuli, jajek, przypraw mieszamy, aby składniki się połączyły. Naszą potrawę upieczemy w piecu chlebowym. Jeśli takowego nie mamy, nie dysponujemy takimi wynalazkami XIX-wiecznej kuchni, użyjmy piekarnika. Myślę, że kugiel będzie równie pyszny. Składniki się połączyły, lądują w gęsiarce. Dokładnie wszystko niech się znajdzie w gęsiarce, niech się nie zmarnuje ani odrobina tych pyszności. Rozłóżmy równomierną warstwą naszą masę i za chwilkę wyląduje to w piecu. Zamykamy naszą gęsiarkę i zajrzyjmy do pieca chlebowego. Pocioskiem wyregulujmy ogień. Dzisiaj się cały dzień tutaj paliło. Jest żar, piec jest gorący i do tego pieca powędruje nasza gęsiarka. Na godzinkę, może dwie. Może dwie. W czeluść pieca głęboko. Jeszcze jest żar, jeszcze są gorące ścianki pieca i dajmy temu czas. Dobremu jedzeniu oprócz pozytywnych, ciepłych uczuć potrzebny jest czas. Magią realizacji medialnych jest to, że czas biegnie tylko swoją znaną ścieżką. Nadszedł czas na nasz kugiel. Gęsiarka ciężka, gorąca, ale gospodynie musiały sobie radzić w przeszłości, to co? Ja sobie nie poradzę? Udało się. No to 3, 4.
Przygotowując każde danie, pamiętajmy, że nie będzie ono dobre, jeśli przy gotowaniu nie dodamy ciepłych uczuć, miłości, czułości, oddania. Drodzy Państwo, smacznego! Park Etnograficzny w Tokarni pozdrawiam.